Roosevelt, Churchill i Stalin założyli się, kto ma najbardziej zdyscyplinowaną armię. Zgromadzili się na szczycie wieżowca z wybranymi przez siebie żołnierzami. Pierwszy był Roosevelt z odznaczonym sierżantem piechoty. Prezydent mówi:
Bill, nasza narodowa duma jest zagrożona. Musisz natychmiast skoczyć z dachu.
Sierżant spojrzał na ziemię, wzdrygnął się i powiedział:
Sir, szanuję pana osobiście. Jest pan moim naczelnym dowódcą, ale nie mogę tego zrobić. Mam rodzinę.
Następny był Churchill z porucznikiem Royal Marines.
James, Wielka Brytania musi to wygrać. W imieniu naszej królowej rozkazuję ci skoczyć z dachu.
Porucznik spojrzał w dół, wzdrygnął się i powiedział:
Sir, jest pan najlepszym premierem, jakiego mieliśmy w ciągu ostatnich 20 lat. Pomógł pan odeprzeć atak nazistów, ale nie mogę tego zrobić. Mam rodzinę.
Stalin pociągnął dym z fajki i powiedział do żołnierza Armii Czerwonej:
Iwan, skacz!
Iwan natychmiast skoczył z dachu. Wylądował na siatce rozłożonej kilka pięter niżej. Roosevelt i Churchill schodzą do niego i pytają, dlaczego to zrobił. Żołnierz odpowiedział:
Mam rodzinę.